Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life.
A M U V.
No, witamy Was nad zbiornikiem, jesteśmy po kolejny raz.
W Glogowie. Przed chwilą tutaj zawody były, więc łowisko dobre zanęcone.
No.
Zobaczymy, jak tutaj przenosi się na ryby. No i co, zapraszamy was do oglądania.
Tu jak widać mamy bazę zanętową z Brauna. Użyjemy też takich robaczków do zanęty, olej, no i melasę.
Masa. Gotowa mieszanka.
Mamy pierwszego leszczyka na federka, takiego na piniuszki. No i do wody. Łapkę w górę.
No i jest drugi leszczyk na flagmana.
Może zeszła, ale nie, siedzi. Siedzi. O, jest większy. Chyba. O. Jest leszczyk. Na flagmana. Kupiony w Gliwicach flagman. Testujemy. O. Łowimy na taki zestaw. Tu mamy pieniuszki. Szesnastka haczyk, agraweczka, krętlik, stoperek. Następnie słomka z koszyczkiem, no i żyłka główna do naszego flagmana.
I przypomnę jakiej długości?
Około pięćdziesiąt centymetrów.
Taki długawy. czterdzieści, pięćdziesiąt, no w tych granicach. Od mojej tej ręki do mojej tej ręki. No, około czterdziestu do pięćdziesięciu centymetrów w tych granicach. Ładujemy koszyk. Zanętę mamy doprawioną melasą.
Jak zresztą widzieliście też na początku, do tego też te robaki właśnie co zakupione zostały na Rybomanii. W sumie gratisy to są bardziej niezakupione. No i oprócz tego jakaś jeszcze tam jakaś stara nam zanęta została.
No i co?
Z Magnuma chyba bodajże, tego co pamiętam.
Wykorzystujemy.
Do tego jeszcze ochotka wpłynie, żeby nie było.
I lecimy.
To też myślę, że dużo daje roboty.
I olej rybny.
No i olej rybny. Też do tego do mnie doszedł. Zobaczymy, czy coś jest.
Eh, zjadła. Jest. Jest, jest, jest. E, płoteczka. Proszę.
W końcu i ploteczkę ja mam. Zresztą ty wszystko łowiłeś, teraz ja coś złowiłem.
No, odpinamy, nie? I do wody.
Odpinamy i do wody.
No fajnie.
Kilka podłożymy. Na bok. Przeszkadzał. Taka proszę bardzo. Nie za duża.
No, fajne.
Dwie leszczyki, ja to płotki.
No, ktoś.
Ktoś coś musi mniejszego.
No, ale zawsze jakaś rybka, tak? Fajnie. No. No. No, duży. Spory. Spory, spory. Wiesz, większy jak tamten. O. Dużo większy. A, mam go. Taki. Daj. Odepniemy. O, taki. Dobra. Do wody.
No i poszedł. Łapka w górę.
Po łowieniu spędziliśmy tylko dwie godziny.
No tak w sumie cieplutko, miło. Brania były na federka.
Flagmana.
Bardzo przyjemnie spędziliśmy czas. Zobaczycie na filmiku nasze zdobycia w tym dwugodzinnym połowie, tak?
Oczywiście moją płotkę i twoje leszcze wszystkie.
<laughs> No, oczywiście płoteczki. Tak bywa na, na łowieniu. Pozdrawiamy wszystkich.
A subskrypcji z dzwoneczkiem, łapce w górę, komentarzu i widzimy się w kolejnych materiałach. Siema.